Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj odcinek specjalny, bo z okazji 10, już nawet 12 subskrypcji. Dziękuję bardzo za to. A o tym będzie trochę więcej później. A dzisiaj testujemy ciepłe lody pochodzące z Niemiec. I ten. Jest ich 12 sztuk. I opowiem o tym produkcie troszkę później, jak już zasmakuje. No to próbujemy. Oto taka ładna folijka jest. O. Lód wygląda tak on. No to jedziemy. O. Jest pokryty cienką warstwą czekoladki. Takiej dobrej. W środku ma gęstą śmietankę, mi ona bardzo smakuje. Osobiście. A od spodu mamy wafelek od lodów. Ogólnie bardzo dobrze to się komponuje. Mi tam bardzo smakuje. Lubię to jeść. Więc daję ocenę 10 na 10. Jak ktoś jadł, to niech da swoją. Według mnie jest taka. No i ten. No i opowiem teraz trochę o tym specjalnym odcinku. Ponieważ mamy już 12 subskrypcji. Bardzo dziękuję za to wszystko. Dla mnie to jest dużo, dla niektórych to jest bardzo malutko. Ale ja bardzo dziękuję jeszcze raz. I ten, cieszę się, że w tak szybkim tempie to zrobiliśmy. A więc, tak jak mówiłem, jak ktoś chce subskrybować mój kanał, no to okej, a jak nie, to nie nalegam. No ale ten, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!